Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które często mi zadajecie w komentarzach, czyli jak sadzić ogórka gruntowego, żeby one ładne, ładnie rosły, ładnie plonowały, no i żeby w ogóle uprawa się udała. Jak widzicie, moje sadzonki ogórka wyglądają tak. Są nieco wybiegnięte, wyciągnięte, ale to nie ma większego znaczenia. Najważniejsze, co jest dla ogórka, to jest podłoże. Przygotowane już nieco jesienią, wiosną. No i teraz też je lekko przygotujemy. Ogólnie samo sadzenie ogórka nie jest jakieś bardzo skomplikowane, ale ja Wam pokażę jedną rzecz, którą ja robię przeważnie podczas sadzenia. Mianowicie robię nieco głębszy otwór i rzucam po garści obornika granulowanego w dołek. Ogólnie jak przygotować dołek do sadzenia ogórka nagrywałem w tym roku. Możecie też zastosować. O, burza idzie. Dzisiaj byłem w Toruniu, to dość mocno padało. No i do nas też to widzę, że dochodzi. Ale do tematu. Jak widzicie, ogórki sadzę w lekkim dołku. Robię to po to, że podczas podlewania ta woda mi się nie rozlewa nigdzie na boki. Dobrze jest też, jak sadzicie ogórka, zrobić sobie taką małą ściągawkę, a mianowicie rozłożyć te ogórki na całej długości, na jakiej chcecie je uprawiać. Wtedy macie pewność, że ogórek będzie w równych odstępach od siebie. Ogólnie samo sadzenie nie jest jakoś skomplikowane. Ja te ogórki akurat będę uprawiał po podporach, na podporach. Tak więc mogę je posadzić nieco gęściej. Wy jeśli będziecie sadzić ogórki tradycyjnie, czyli uprawiać tradycyjnie, czyli po gruncie, sadźcie je w odstępach około dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Mniej więcej w takich odstępach jak ja tutaj mam, tak jakby zmierzyć to podejrzewam, że prawie by tyle było.
Pomimo tego, że te ogórki są teraz takie wiotkie, one jak w gruncie dostaną wody, to bez problemu wyrosną. Oczywiście tutaj się męczę, a statyw stoi. Tak jak widzicie, a tu się rozsypuje, ponieważ jest bardzo przesuszona ziemia. Więc tu zrobimy jeszcze jeden. Jak widzicie, ja nie, nie wyrywam sadzonek. Jeśli mi w doniczce wyrosło, wyrosły trzy, to sadzę trzy. Jeśli mi wyrosła jedna, to sadzę jedną. Po prostu przy uprawie na podporach nie ma to większego znaczenia. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania. Ja się trochę śpieszę, bo burza już jest nade mną. Za chwilę będzie padać, już, już czuć, że lekko kropi. Dlatego ja Was już żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.